Pana zdaniem te patrole w cudzysłowie obywatelskie znikną od poniedziałku, jak będzie kontrola?
Nie, aktywność tych osób wprowadza zamieszanie, narusza porządek publiczny i wywołuje strach u mieszkańców. To jest większe zagrożenie dla mieszkańców niż nielegalna migracja.
Wiceminister spraw wewnętrznych i administracji Czesław Mroczek z Platformy Obywatelskiej z rozbrajającą bezczelnością przyznaje, kto jest największym wrogiem rządu i jednocześnie w całej rozciągłości potwierdza to, co mówiłem Państwu równo tydzień temu, zaledwie godzinę po tym, jak premier Donald Tusk ogłosił przywrócenie kontroli na polsko-niemieckiej granicy. Chodzi o to, by rozprawić się z polskimi patriotami, obrońcami granicy i jednocześnie móc jeszcze bardziej gorliwie wykonywać rozkazy płynące z Berlina. Podczas gdy premier brnie w coraz głębszy konflikt z obrońcami granicy, usiłując uniemożliwić im jakąkolwiek kontrolę nad tym, co się tam dzieje, prezydent elekt Karol Nawrocki kończy szlifowanie planu, który ma uwolnić Polskę od najgorszego rządu po 1989 roku. Na czym ten plan polega? Co w najbliższym czasie czeka Donalda Tuska i jego formację polityczną? O tym już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, serdecznie zapraszam. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a, na kanale, wokół którego budujemy coraz liczniejszą, liczącą już ponad 215 tysięcy członków, społeczność polskich patriotów. Stali widzowie wiedzą, tu nigdy nie prosimy o żadne datki, wpłaty, kawki, natomiast nieustająco z serdeczną pokorą prosimy, by wszyscy, którzy czują się polskimi patriotami, którzy swoje poczucie tożsamości i dumy czerpią z naszej narodowej kultury i historii, łaskawie kliknęli przycisk subskrybuj. Dzięki temu nasze niezależne komentarze, wygłaszane zawsze z polskiego punktu widzenia, docierają do coraz większego grona odbiorców. Premier Donald Tusk nie ukrywa, że obrońcy granic są dzisiaj dla niego wrogiem numer jeden, dlatego wczoraj ogłosił.
Na granicy z Niemcami wszystkie przejścia graniczne stały się obiektami infrastruktury krytycznej. To znaczy, że te miejsca podlegają szczególnej ochronie.
Oznacza to ni mniej, ni więcej, ale zakaz fotografowania, zakaz lotów dronami, mówiąc krótko, uniemożliwienie jakiejkolwiek kontroli nad tym, co rząd i podległe mu służby wyprawiają na granicy polsko-niemieckiej. A że wyprawiają tam nie tylko polskie służby, ale i niemieckie, które sobie wjeżdżają do naszego kraju jak do siebie, a wręcz mają czelność legitymować polskich obywateli na polskim terytorium. To jest, proszę Państwa, niedopuszczalne i niewyobrażalne dla wszystkich, którzy mają choć odrobinę polskiej wrażliwości w sercach. Jednocześnie premier nieustannie atakuje ruch obrońców granic, Po którego stronie jednakowoż w sposób niewątpliwy i niepozostawiający najmniejszych złudzeń staje prezydent elekt Karol Nawrocki.
Chcę wszystkim podziękować na czele z panem Bąkiewiczem, że wypełniają te funkcje państwa, z którymi nie radzi sobie obecny rząd.
Prezydent Nawrocki będzie jednak działał w o wiele szerszym obszarze niż tylko granica. Będzie przede wszystkim wymagał od rządu realizacji strategicznych inwestycji dla Polski. Nie wiem, czy Państwo słyszeli, ale rząd Donalda Tuska zdecydował właśnie o tym, że polskie rezerwy gazu ziemnego mają być przechowywane w Niemczech, a Niemcy będą mieli 50 dni na udostępnienie nam naszego polskiego gazu w razie jakiegokolwiek kryzysu. Na taką niesuwerenność energetyczną nie zdecydował się dotychczas żaden kraj w Europie, a Tusk oddaje tę kluczową strategiczną kwestię pod kuratelę rządu w Berlinie, mimo że jeszcze kilka lat temu Polska była krajem, który inwestował najwięcej pieniędzy we własne terminale gazowe i we własne zbiorniki na czas ewentualnego kryzysu. Teraz to wszystko idzie w niwecz. Tutaj prezydent Karol Nawrocki będzie jednoznacznie wskazywał, jak to nieodpowiedzialna i fundamentalnie godząca w polską rację stanu postawa. To będzie otwieranie oczu polskiemu społeczeństwu, z czym tak naprawdę w kwestiach czysto merytorycznych, niepolitycznych mamy do czynienia w przypadku działalności rządu Tuska. Najpierw oczywiście konieczne będzie zaprzysiężenie prezydenta, ale tutaj już mamy rozporządzenie marszałka Sejmu, które zwołuje Zgromadzenie Narodowe na 6 sierpnia. Zarazem trwa przygotowywanie najtwardszego elektoratu Platformy Obywatelskiej, sekty Tuska i Giertycha, do przełknięcia tej jakże gorzkiej dla nich pigułki. Mówili o tym między innymi dziennikarze proplatformerskiego Onetu w programie Stan Wyjątkowy. Oto Andrzej Stankiewicz i Kamil Dziubka.
Rozumiem, Kamil, że ten temat jest zamknięty i właściwie to, co robi Bodnar, takie powolne wycofywanie się, to też było takie przygotowywanie elektoratu do dezercji jednak z takiej twardej linii sfałszowali i ukradli nam wybory.
No trochę tak.
Po zaprzysiężeniu prezydenta Nawrockiego gabinet Tuska czeka istne tsunami. To będzie przede wszystkim ofensywa legislacyjna prezydenta, który złoży te projekty ustaw, od których odżegnuje się w tej chwili gabinet, mimo że to właśnie one utorowały mu drogę do władzy. Mam na myśli takie ustawy jak chociażby kwota wolna od podatku na poziomie 60 tysięcy złotych, czy pierwsza ustawa, którą prezydent złoży w Sejmie, ustawa o natychmiastowym rozpoczęciu budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego w pierwotnej wersji, a więc z pełną infrastrukturą kolejową, która ma być immanentną częścią międzynarodowego lotniska w Baranowie. Kluczowa różnica między prezydentem Karolem Nawrockim a odchodzącym prezydentem Andrzejem Dudą będzie polegała na intensywności wypełniania tego urzędu. Karol Nawrocki nie zamierza zmarnować ani jednego dnia I jego celem jest uczynienie z Donalda Tuska zwykłego państwowego urzędnika, który ma wykonywać polecenia, polecenia, które zostały mu wydane przez polskich wyborców, kiedy wynosili go do władzy, i nie chojrakować na Twitterze, tylko pracować, pracować i pracować, a będzie z tej pracy rozliczany podczas często zwoływanych rad gabinetowych. Ponadto prezydent będzie również uderzał oczywiście w jedność gnijącego obozu rządowego, a jak bardzo ten obóz gnije, to niech Państwo posłuchają Elizy Michalik, dziennikarki, która jest jedną z najgorliwszych wyznawczyń Platformy Obywatelskiej, a teraz nawołuje do jej rozbicia. Nie jest zresztą odosobniona, ale posłuchajmy, co mówi.
Jesteśmy w miejscu, w którym pozytywny scenariusz jest możliwy tylko, jak powstanie nowa jakość polityczna w Polsce. Musi powstać nowa partia. Najlepiej partia Sikorskiego i Giertycha.
To wszystko zarysowuje bardzo wyrazisty pejzaż, na którego tle prezydent Karol Nawrocki będzie odgrywał główną rolę. I jestem przekonany, że to doprowadzi do upadku rządu Donalda Tuska już jesienią. Czy Państwo podzielają moją opinię? Czego jeszcze oczekiwalibyście od prezydenta Karola Nawrockiego? Jakie konkretne działania Waszym zdaniem powinien podjąć, by doprowadzić do zmiany tego układu rządowego, którego na mocy konstytucji prezydent po prostu nie może zdymisjonować? To bowiem zależy od większości parlamentarnej. Proszę o Państwa opinię. Bardzo dziękuję za to spotkanie, zapewniając, że nie mam wątpliwości, iż czeka nas już po 6 sierpnia bardzo owocny czas dla naszej ojczyzny. Czas odsuwania od władzy tych największych antypolskich szkodników, jacy byli u steru rządów po 1989 roku. Proszę również o kciuki w górę. Dzięki serdeczne i do zobaczenia.